Wiesz, to wydaje się proste, żeby przez nie przejść. Są smałe. Pff, są smałe, Boże, co ja powiedziałam. Dobrze, lepiej uporządkujmy rzeczy. What? Co tam się dzieje? Tam jest jakiś dziwak w bramie. Może być w coś zamieszany. Zaraz, chwileczkę. Zaraz tam będę. Serio? Weszłam! Dobra, pora znaleźć raport policyjny. Nie mam pojęcia, gdzie jest, więc rozejrzę się. Och, ale Akari powiedziała mi, żeby sprawdzić blat biurka. I że uda jej się rozproszyć na jakieś trzy minuty. Nadchodzę. Czy to będzie czasówka? Mam trzy minuty. Holy shit. E, tutaj są papiery na spotkanie. Okej, ochrona. Egzaminy, to się nie przyda. O mój Boże, ja mam tłumaczyć? Nic. E, szafka. Są pozamykane. I też coś jest? Okej, nauczyciel mógłby mnie zauważyć. Nic. Tajne pudełko. Czy tu są dokumenty w sejfie? Jaja se robicie. Och, cukierki. Mm, smakowe. <laughs> Zapomnij. What? Mam trzy minuty. Och, jest kluczyk. Dobra. Mam nadzieję, że rzeczy same się używają. Używaj. Co tam jest? Nie otwiera się, więc to nie do tego kluczyk. O, szlak. Dokumenty. Nie lubię tak działać pod presją. Zwłaszcza, że u niego... Mm. Oż. Dobra, sprawdzamy szufladę. Nie otwiera się. Otwarte. Tutaj jest raport, dobra. Przepraszam, tutaj był jakiś straszny nieznajomy. Tak myślałam, ale to był pan Mukoda. E ej, ty! Panie Mukoda. Wkrótce mamy spotkanie. Gdzie pan się szlaja? Um, um, szedłem kupić trochę herbaty. Nie mógł pan po prostu wziąć trochę z maszyny vendingowej? E, chciałem się przejść, by zmienić miejsce. Proszę przestać wychodzić poza kampus, kiedy jest pan w pracy. Zwłaszcza, że pana aparycja może być łatwo pomylona z jakimś nieznajomym. Nieprawdopodobne. Proszę nie spóźnić się na spotkanie.
E, o co tu chodzi? Co ja zrobiłem? Przepraszam, Battle. Naprawdę nam pomogłeś. Hej, zna- Laska, czemu ty to wykrzykujesz na głos? Znalazłam raport policyjny. Zrobiłam zdjęcie. Co? Co wy dwie robicie? Jakim cudem znalazłaś to tak szybko? Znaczy... Powiedziałeś nam, że podczas spotkania będziecie rozmawiać o Natsume, co oznacza, że muszą być jakieś dokumenty na ten temat. I kiedy byłyśmy tam wcześniej, dyrektor przeglądał jakieś papiery. Pomyślałam, że to może być coś, co zostało od Glin. Uuu, ona jest mądra. Tak jak powiedziała Akari, klucz do szafki był na biurku, więc otworzyłam szufladę i znalazłam papiery. Słuchajcie, nie używajcie mnie w ten sposób. Daj spokój. Przecież nie poprosiłyśmy cię o pomoc, nie, Battles? Ty niczego nie wiesz, Battles. Wspaniale, nie? Małe diabły. O. No może wredne, ale skuteczne. Okej, przeczytajmy, co tutaj mamy. Hmm. Ale tam był jeszcze kot. Tam był jeszcze kot. Okej. szósta czterdzieści dwudziestego września. Shozo Fujimura, woźny w akademii, przechadzał się po szkole i wtedy odkrył studentkę drugiego roku, Shiori Natsume, leżącą twarzą w dół na korcie tenisowym. Po sprawdzeniu pulsu ofiary i próbie obudzenia jej, skontaktował się z policją i szpitalem. Okej, tak jak i przewodniczący starszej klasy. Mhm, czyli jak rozumiem kolejna osoba, którą przepytamy. O siódmej policja i karetka przybyły, a Natsume została przetransportowana do tutejszego szpitala, gdzie potwierdzono jej śmierć. O ósmej rodzice Shiori Natsume dokonali identyfikacji ciała. Zgodnie z decyzją policji i dyrektora, szkoła została zamknięta, a wszyscy zostali poinformowani, by zostać w środku. Przyczyna śmierci: ciężkie obrażenia po upadku z dachu. Podejrzenie czasu, ok, jedenasta w nocy, a dwunasta rano, więc to mógł być dziewiętnastego września. Dostęp na szkolny dach jest ograniczony, ale w czasie incydentu e, drzwi zostały wyłamane i nie były zamknięte. E, to uszkodzenie było zgłoszone jako taki temat miesiąca. Okej, ciężko powiedzieć, kiedy doszło do uszkodzenia drzwi. Um, u, Natsume dostała się do budynku najpewniej z pomocą okna w audytorium na pierwszym piętrze. Co przy niej odkryto? Czarny sweter, białą bluzkę, różową spódniczkę.
Okej, to jest nic ciekawego. Mm, szkolna torba. Portfel, bilet, telefon, chusteczka, pudełko z ołówkami, kosmetyki. Mm, Okej, w telefonie znaleziono social media i połączenia z rodziną, ym, ulubionymi uczniami i innymi, ale nic nie wyjaśnia powodu jej upadku z budynku. Ha? Więc drzwi na dach były wyłamane przez cały ten czas? Tak to wygląda. Jestem pewna, że tam nie wchodziłaś, ale to mogło stać się już parę miesięcy temu. Dobra. Zobaczmy, czy dalej są wyłamane. O, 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 o. Dobra. No to zobaczmy. Ale po tym wypadku... O! Okej. Ta dziewczyna wydaje się znajoma. Czy to nie jest ktoś z drugiej D? Nie ma powodu, żeby uciekać, ale zgaduję, że chciała popłakać w tajemnicy? Może? Hmm. Hmm. Z pewnością są szczelnie zamknięte. Najpewniej naprawili je po incydencie. A chciałabym wydostać się na dach. Hej, myślisz, że dostaniemy gdzieś klucz do tych drzwi? Nie mam pojęcia. No dobra, na dzisiaj skończmy w tym miejscu. Zobaczymy, co dalej jutro. Mam takie przeczucie, że nie zrobiłam wszystkiego. Chyba że jeszcze wrócimy do gabinetu Dyrcia. Więc od czego zaczynamy dzisiaj? Myślałam o tym i zdecydowanie chciałabym sprawdzić dach, tam gdzie to się wydarzyło. Więc musimy znaleźć sposób, żeby się tam dostać. Co? Chcesz wyważyć drzwi? Oczywiście, że nie. Domyślam się, że nauczyciele albo pan Fujimura muszą mieć klucz. Zobaczmy. Hmm. A ty co nam powiesz? Hej, Battles! Masz może klucz na dach? Och, zamknij się, nienawidzę was. Dalej się wściekasz? No dalej. Po prostu okrzyczał ci dyrektor. Musisz być taki przygnębiony? Hmm. Przepraszam, Battles. Jestem pewna, że więcej nie będziemy musiały cię wciągać w nasze plany. Wiesz dobrze, że Aoi nikogo nie słucha, prawda? Zwykle robi coś w pośpiechu, jeżeli zostawimy ją samą. Możesz pomóc nam dla mnie, jako że tylko my się o nią troszczymy? Postaram się, by więcej ci nie przeszkadzała, Battles.
Zamierzam udawać, że mówię tylko do siebie. Jakkolwiek się stanie, jeżeli ktoś mnie podsłucha, to nie będzie moja wina. Uuu. Klucze do nieużywanych pokoi są przekazywane między dwoma nauczycielami. W tym miesiącu najpewniej e, to nauczyciel z drugiego roku. Naczelny nauczyciel? Trener życiowy? Kto to w ogóle jest? Kageyama do cholery. To wasz wychowawca. Ach, o to chodzi. Dzięki, Battles. Hmm. Dobra, lubię gościa. On nam pomaga. Wcale nie musi. Eee, dobra, dobra, dobra. Na górze były te klasy. Nie, to był dach. Teraz gdzie jest druga D? O tu. Nie dostałam odpowiedzi od mojego chłopaka. Denerwuję się. O, miałam przewalone, kiedy pan Kageyama złapał mnie podczas jedzenia przekąski w trakcie lekcji historii. Co jest nie tak w jedzeniu przekąsek? Byłabym bardziej zawstydzona, gdyby zaczęło burczeć mi w brzuchu. Okej, a to są... Hmm. Jestem śpiąca i znudzona, więc może pójdę do domu i pójdę spać. Hmm. Zobacz na zdjęcie mojego psa, czyż nie jest cudowny? Dobra, masz wiele komentarzy. A gdzie ja mam szukać? Teraz szybko robi się zimno, nie? Powinnaś była wziąć bluzę. Czy kafeteria wciąż jest otwarta? Kupiłabym przekąskę. Wkrótce powinnam wyjść. To ciężkie nie należeć do żadnego klubu. No i trochę nudne. Och, Aochi! Robota klubowa, co? Oby tak dalej. No dobra. Okej. Wstrzymaj się, Aoi. Czy ty planujesz tak po prostu pójść do pana Kageyama? Ha? Znaczy, że tak? Nie sądzę, żeby powiedzenie mu czegoś jak chcę pożyczyć klucz na dach, więc proszę, daj mi go. Mogło zadziałać, wiesz? Zwłaszcza po tym, jak ktoś stamtąd spadł i umarł. E, więc co robimy? Mamy szczęście, że to nasz wychowawca ma klucz. Daj mi chwilę, przepani. A teraz co planujesz? Hmm?
Panie Kageyama, chciałabym chwilę porozmawiać. Czy to w porządku? Hm? O co chodzi? To trochę... Nie chciałabym, żeby inni słyszeli, więc proszę, możemy pójść na korytarz? O, nie. O, aparatki. Nieźle, Akari. Oto nadchodzę. Muszę się podkraść do jego biurka i podebrać klucz. O nie, skradanka? Unikaj strasznych nauczycieli. Chyba wiem. O, e, upuściłaś coś? Nie, nie, w porządku. Nie przeszkadzajcie sobie. Naprawdę? O nie. O nie. Jaki oni mają zasięg wzroku? O. To może wiele ułatwić. A! Oh shit. <laughs> Dobra, to było logiczne w sumie. Nie. Okej. Okay. Naprawdę? To ja myślałam, że oni mnie od razu zauważą. E, czy to jest w szufladzie? Muszę się pośpieszyć. Ach, znalazłam. Ja myślałam, że ja nie mogę przed nimi przejść. O, o. A, oe, co ty tutaj robisz? Ej, zaraz. Co tam trzymasz? Aha! Ej.
Okej, bo ja miałam stamtąd uciekać. <laughs> A ona sobie tam siedzi, nie wiedziałam. O, to było bliskie. Cieszę się, że wyszło w porządku. Więc co teraz? He? Dlaczego nie? Powinno być w porządku teraz. Jest wiele klas zajętych przez kluby po drodze na dach, nie? Mamy klub sztuki, muzyczny pokój. Jeżeli pójdziemy na dach, może zrobić się irytująco. Lepiej będzie tam pójść, kiedy nikogo nie będzie w pobliżu. Masz rację. Dobra, czekamy na nockę. Chodźmy do domu. Wrócimy tutaj pod osłoną nocy. Trochę ryzykowne, nie uważasz? U, masz rację. Jeżeli chcemy iść w nocy, to nie wracajmy do domu, tylko schowajmy się gdzieś. A? Ale mama powiedziała, że będziemy mieć smażonego kurczaka. Lepiej będzie coś zjeść. Co za wspaniała dziennikarka. Słuchaj, są też inne powody. Pamiętasz raport policyjny? Powiedzieli, że Natsume wkradła się przez okno. Kiedy już tam będziemy, chciałabym odtworzyć jej trasę. Nawet w tym samym czasie, jakby się dało. A teraz skończmy to i zacznijmy dochodzenie. Hm. Tylko nie skończmy tak jak ona, będzie bardzo dobrze. E, no dobra. O, Battles! Słyszałeś, o czym rozmawiamy? Nie słyszałeś, prawda? Nie wiem, niczego nie słyszałem. Nie mam niczego wspólnego z tymi demonicznymi dziewczynami. No i super. Tak, trzymaj! Dobra, czyli mówisz, że mamy się gdzieś w końcu schować, czy po prostu jolo do domu? E, ona. Ona wtedy skorzystała z audytorium. Chyba tu na dole. Staff room? To było to? Nie, to jest sala gimnastyczna. Tu. I weszła oknem. Właśnie. Natsume weszła do budynku z pomocą okna na pierwszym piętrze w audytorium. To musi być tutaj. Skoro już odtwarzamy jej trasę, zamierzasz wślizgnąć się w środku nocy i pójść na dach? Tak, otwórzmy je, póki tu jesteśmy. Myślisz, że możemy? Tak się zastanawiam. Patrząc na incydent z Natsume, to nie będzie przyciągał uwagi? To prawda, ale na razie może być niemożliwe, by idealnie odtworzyć jej trasę.
Mm, okej. Więc wykorzystamy podobną drogę. Czy to jest dobre miejsce? Pomyślę o jakimś. Naprawdę? Powiedz. A może sama zacznij myśleć. Wykorzystujesz mnie do takiej roboty od wczoraj. Dobra, niech będzie. A mogę chociaż dostać wskazówkę? Pierwsze piętro, małe okno, miejsce, którego nie używają kluby. To tyle. Tak myślę. Hmm, poszukajmy. Okej. Pierwsze piętro, małe okno. Zaraz, zaraz. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Mm, no nie no, chyba nie. Tu nie wejdziemy. Gabinet pielęgniarki też brzmi źle. Eee. Miało być małe okno. E, tu jest klub. Oj, tu jest klub. A może... Hmm. Basen? Odpada. A sala gimnastyczna? Pierwsze piętro, małe okna. Miejsce, którego nikt nie używał dzisiaj. Czy to jest to? Bingo! Wiesz, to wydaje się proste, żeby przez nie przejść. Są smałe. Pff, są smałe, Boże, co ja powiedziałam. Są małe, nisko położone, więc ludzie mogą nie zauważyć, kiedy je otworzymy. Hmm, nie możemy być tego stoprocentowo pewne. A gdybyśmy zrobiły coś dodatkowego, tak żeby nabrać pewności. Co masz na myśli? Zostawię szczegóły na później, ale jak upewnić się, że nikt nie będzie używał sali gimnastycznej? Że nikt tutaj nie wejdzie? Hmm. A może zamkniemy drzwi? Nie musimy ich zamykać. Użyjmy czegoś, co tutaj jest. Okej. Okay. Co ty masz na myśli? Piłki? Okej, <laughs> okay. Wątpliwe. A miotła? Mop. Dobra. Elegancko. A gdyby tak użyć tego do zabarykadowania drzwi? O to chodzi. Tutaj są tylko pojedyncze rozsuwane drzwi, więc to powstrzyma je przed otwarciem z zewnątrz. I to powstrzyma kogokolwiek od sprawdzenia? Ale czy nie uznają tego za dziwne, jeżeli ktoś przyjdzie sprawdzić salę gimnastyczną i nie otworzy drzwi? Ale jaki mieliby mieć powód, żeby przyjść ją sprawdzić i zaglądać do środka? Dlaczego? Hmm. Okej. Czas na podsumowanie. W jakich godzinach trwa patrol po szkole?
E, zaraz, zaraz, zaraz. A czy właśnie ten pan nam tego nie mówił? O, to znowu nasze małe panie detektyw. Potrzebujecie czegoś? E, um, widzisz, jeśli chodzi o salę gimnastyczną. E, nasza klasa miała gimnastykę dzisiaj o szóstej, a jako że żaden z klubów nie planował używać sali gimnastycznej, nauczyciele ją zamknęli. Również pozamykali okna, więc nie trzeba ich sprawdzać. Dajemy ci po prostu znać, żebyś wiedział, panie Fujimura. Ach, czyżby? Dziękuję. Doceniam, że oszczędzacie mój czas. Dobrze. Skłamaliśmy panu Fujimurze, który zawsze wydaje się taki miły. Czuję się trochę winna. To nie jest wielkie kłamstwo, w porządku. Jeżeli ci się nie podoba, dlaczego nie dasz sobie spokoju? Nie mogę. W porządku. Więc spotkajmy się przy frontowym wejściu o dziewiątej wieczorem. Mm. I to może mieć klimacik.